Potrzebujemy dwuręcznego miecza. Najpierw zobaczymy, czy może tutaj pan sprzedaje jakiś miecz dwuręczny. Jest taki, który jest niewiele gorszy niż ten miecz, który mam teraz, więc niech będzie. Bo chcemy mieć te bleedy, tak? Z ekspertyzy pod miecze dwuręczne. Więc musimy też zmienić tutaj na atak z broni slicing. I tu też. Czy tu się zmienia? Tu się zmienia. Dobra. A resztę spalimy. No czy będzie osoba podobna jak on pod względem tego, co robił w Metinie? Ja nie mam pojęcia, co robił Fubu w Metinie. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, ty... Jedyne, skąd znam Fubu, to jest to, że widzowie Isamu go kurwa nie lubili. Ale kim jest Fubu? Nie mam zielonego pojęcia i chuj mnie to obchodzi. <laughs> Jeśli mam być szczery. Powinienem patrzeć na statystyki, a nie na ten. A nie na armor, ale dobra. Whatever, to jest low level, nie? Um, załóżmy zamiast tego. Okej. Gituwa. Gituwa. Pytanie, co sądzisz o body? O body czy apaszka? Mogę któryś z moich legend z Rogala nosić. Ale to są rzeczy pod Rogala typowo. To nie jest pod Rogala. To nie jest pod Rogala akurat. Ale chuj w to. To jest i tak słabe. Lipa. No nic. Ten, ten stronę z buildami sobie zostawię, bo czuję, że ona się jeszcze przyda. Body, aura miecza, czy mental i żelazne ciało? Wybieram twoją starą. To ty na to. Mówisz do mnie nieznanym dla mnie językiem, więc ci nie odpowiem. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale aura miecza brzmi dobrze. Halo? Mama mi znikła, o co ci chodzi? Nie, nie. Fuck. Złe makro włączyłem. Miała być mama tego, A D R-a, no. Sorry, mordo. <laughs> I didn't mean to do this. Złe makro kliknąłem. Czy z tymi legendami mogę coś zrobić e, kreatywnego, czy są useless i je sprzedajesz? A czy jak są useless? Um, możesz albo sprzedać, co jest mało sensowne, albo ją przerobić na takie, takie itemy do craftingu u kowala, nie? Czyli po prostu przepalić, e, tak jakby. E, I te itemy do craftingu, jak, jak spalisz legendy konkretnie, to dostajesz itemy do craftingu konkretnie legend. I dzięki temu możesz sobie jakiś tam aspekt, który znalazłeś, zimprintować na broń, legendarny aspekt założyć na broń żółtą na przykład, nie? I w tym momencie ta broń, czy tam kawałek armora robi się sam w sobie legendarny w tym momencie od razu, nie? Na tym dość mocno polega, przynajmniej póki co, z tego co uważyłem, to jak się gra w tę grę. No man, przestań tych szamanów kurwa przyzywać. Okej. Aha, ja mam przeżyć teraz, okej. O, gituwa. Z przeżyciem raczej problemu być nie powinno. Szczególnie teraz.
Okej. Nie wiem, czy mam dużo więcej damage'u teraz, jak tak zrobiłem ten build, jak mi strona kazała, ale who cares. Wydaje się, że jest spoko. E, o, proszę, lepszy mieczyk, więcej damage'u. Okej. Okay. Body to szmata D P S, a mental to tank. A, okej. Właśnie o to mi chodziło, czy da się z nich craftować coś nowego, to brzmi w sumie spoko, fajnie. Brzmi spoko, a czy no, no nie, jest to spoko, jest to spoko, że nie, że, że, że jak ci dropnie legenda, to nawet jak jest, okaże się, że, że, że jest słaba dla ciebie i jej nie potrzebujesz, to nie masz takiego bólu, że ją sprzedajesz do, do N P C-a za golda, e, tylko jednak możesz ją przepalić i może ci się przydać później do zimprinto-, zimprintowania, e, innej legendy, nie? Ale tak samo było w sumie tym w Diablo trzy, nie? Że, że nawet jak poleciała ci legenda, której niekoniecznie chciałeś, to ją przepalałeś na siarkę legendarną, dzięki czemu właśnie później mogłeś sobie coś legendarnego z tym zrobić. I czasem było tak na przykład, że potrzebowałeś dużo siarek nafarmić, bo wiesz, że będą ci potrzebne do skraftowania specjalnych legend jakichś. E, I nawet liczyłeś na to, że fajnie jakby mi poleciały jakiekolwiek legendy, tylko po to, żebym mógł je spalić dosłownie, nie? E, tylko że zmieńmy miejscami to tu, a to tu. Tak? trzy, cztery. Nie, tak. Tak. Tak, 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 tak. Musi mi to Diablo kupić, ale to w chuj pieniędzy jest. To jest w chuj pieniędzy. Zastanów się, żebyś nie żałował. E, no bo to jest duża kasa, no. Ale to z każdą grą tak mogę powiedzieć, żeby się zastanowić. Szczególnie, że ja wiem, że sam jestem winny temu, że kupuję często gry, w które później nie gram. E, no ale pff, naj, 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 najłatwiej się radzi komuś, samemu się nie słuchając swoich rad, nie? Mimo że są dobre. <laughs> Ja wiem, że moja rada, że żeby nie kupować i przemyśleć zakup gry, która jest droga, to jest dobra rada. A później i tak kupuję, kurwa, Harry'ego Pottera, którego gram przez sześć godzin i go nie ruszam, nie? A specjalnie kupiłem na premierę i to jeszcze w preorderze. Ech. Trzeba P S Plusa. Trzeba, tak. Trzeba, bo to jest kolejna rzecz, którą Blizzard wprowadził, że jest się zawsze online, nie? I wiem, że wielu, wiele osób to... No nie podoba im się to, nie? Więc zakładam, że P S Plus chyba tak, chyba, chyba jest wymagane, żeby grać w multiku, bo jest tylko multik. Blizzard Classic Moment, prawda.
Bo o ile na pececie to, że jesteś online, to da się przeżyć, no trudno, nie? E, ale na pececie nie płacisz za Internet Plus. W ogóle samo istnienie P S Plusa mnie ciągle dziwi, że to w ogóle jest, nie? Dziwi mnie, że dalej jesteśmy w czasach takich, jakich jesteśmy i dalej płacisz za P S Plusa tylko po to, tak samo jak w Nintendo, bo to nie jest tak, że to tylko Sony robi. Na Nintendo też płacisz za to, żeby grać online. Bo tak i chuj, nie? Na Xboxie już chyba wyrzucili płacenie online, no właśnie, te, też mi się tak wydaje, że na Xie to wywalili. Już, już jakiś czas temu chyba.
I'm not ready yet.
Dłuższy. Nie mogę wejść na konia. Kuń. Cooldown na kuniu. Ja właśnie, miałem soczki wzmocnić. I forgot. Chyba tak, bo e, mam, bo w Fortnite mogę grać. Na, na tym, na, na Xboxie, tak? No to tyle dobrze. Bo mówię, dziwi mnie, że Nintendo i Sony się ciągle tego trzymają, bo to jest bez sensu straszne. Imo.
There's a horned.
Ja, ja, ja bym był wkurwiony. Jakbym musiał mieć P S Plusa, który kosztuje bądź co bądź trochę pieniędzy. Tylko po to, żeby oprócz rachunku za internet jeszcze płacić za to, żeby grać, używać tego internetu.
I can't do that here.
No też teraz, no, teraz wiadomo, że internet jest nie tylko do konsoli i komputerów, nie? Ale you, you know what I mean. Chujowe to jest i antykonsumenckie po prostu. Good boy. Wolę zdecydowanie PlayStation, ale płacenie za online to jest takie kurestwo, no. Znaczy PlayStation ma, ma więcej ekskluzywów, nie? Aha, muszę iść za psem. No dobra, to piesku prowadź. Ale Microsoft ma bardziej przyjazne konsumentom praktyki i tego się nie da odmówić. Sam w ogóle przecież Game Pass na, na tym, na Xboxie i na P C też. Wiem, że to jest mega dobre. Ja nigdy nie miałem i nigdy nie chciałem mieć nawet. Nigdy nie było takich gier, które bym pomyślał, a kupię Game Passa tylko po to, żeby zagrać. Dobra, chcę tą elitę zabić. Nic z niej nie dropnęło? Come on. W, no, w nowego Spidermana tylko na P S pięć, a masz P S cztery. To może jednak nie kupuj Diablo i zbieraj na P S pięć. P S pięć ma już trzy lata praktycznie, nie? To już nie jest nowa konsola, to już nie jest świeżutka konsola. Więc może to jest po prostu czas na upgrade. Bo no Diablo tanie nie jest. Jak masz wydać trzy czy cztery stówy na Diablo, to to jest praktycznie jakieś dziesięć do piętnastu procent ceny P S pięć, nie? Nie potrzebuję P S pięć. Znaczy nie no, nikt nie potrzebuje, nie? Ale jak będziesz chciał zagrać w Spidermana, który wyjdzie tam za x miesięcy, To by się przydało, nie? Ja na przykład nie chcę. Mnie, mnie Spider-Man w ogóle nie jara. Jako seria gier. Halo, stop. Stop! Hmm. Ała. Ale mam gorąco w pokoju, chyba muszę okno uchylić. Fajnie by było, jakby wodziły gry na daną konsolę i na kompa. Znaczy na tym polegają ekskluzywy, nie? Czekajcie. Gdyby każda gra była i na konsoli jednej, i na konsoli drugiej, i na kompie, to konkurencja by padła, nie? W sensie nie byłoby konkurencji, bo każdy by brał to, co jest tańsze. I tyle. Po co mi P S pięć, skoro mogę taniej kupić Xboxa, bo taka prawda, nie? Xboxy są tańsze. E, no ale właśnie po to dopłacasz na P S pięć na przykład, bo chcesz zagrać w Demon Souls Remastered, bo chcesz zagrać w Spidermana i tak dalej. Po to kupujesz kompa, który jest czterokrotnie <laughs> droższy niż konsola, żeby grać w gry, których nie ma na konsolach. Bo akurat P C ma najwięcej ekskluzywów. Szczególnie w kategorii e, indyków i gier double A. Na Steamie jest więcej gier niż kurwa kiedykolwiek wyszło na wszystkie konsole ever. Łącznie. Nie każda z nich jest warta uwagi, ale jest więcej gier. Jeśli masz dziwny gust i lubisz jakieś, nie wiem, hentai sim- simulatory, to jak najbardziej kupisz takie coś na Steamie. A na P S Store niekoniecznie, nie? To był przykład tylko, nie wiem, może taka gra jest kurwa na, na P S Store albo na Xboxa. Nie potrzebuję e, P S pięć, bo mam Marvel's Avengers i wcale nie płaczę trochę, <laughs> że zdecydowałem się na Xboxa. Znaczy kiedyś Xbox był tą lepszą, e, w cudzysłowie, konsolą, nie? Pamiętam, jak wyszło P S, P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt, wszyscy chcieli mieć e, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bo był dużo lepszy. Mimo tego, że na PlayStation było wiele ciekawszych ekskluzywów. Xbox trzysta sześćdziesiąt był lepszy po prostu. Come on, nie rzucaj mną jak gównem, gościu. Ole kurwa. A, okej. Dobra, pamiętam. I remember now. Home dogo. Zaraz mnie zeżre. No nie żryj.
I'm not ready yet.
Okej, i tyle. I już nie ma furii.
Mógłbyś przestać uciekać, kurwy synu?
Not ready yet.
Come to me, spawn of hatred. We have tender meat to hunt.
Okej. I poszedł! Hentai Simulator? Gdzie ten komputer się kupuje?
Creature gone.
<laughs> Ulubione eksy na P C to to typu słynny akwarelista niezbyt kulturalnie odnosi się do anime dziewczynek przy pomocy karabinu maszynowego. Znaczy no P C to i, i mówimy tak konkretnie o grach, nie? Ale P C z kolei ma też wiele innych plusów poza grami. Większość ludzi, którzy mają P C-ty, nawet nie używa ich do gier, nie? Nie bez powodu w każdej firmie jest kurwa trzydzieści tysięcy laptopów, a z jakiegoś powodu co najwyżej jedna konsola. U nas jest P S cztery w biurze. <clears throat> Ale jedno. Nie tak, że każdy ma dla siebie. Eee, dalej? Where, where, where do I go? Mam wyjść pieszo stąd? Are you serious? Are you fucking serious? Right meow. Zostaniesz moim cukrowym tatą? Cukrowym? Nie. Xbox trzysta sześćdziesiąt był kozak. Mam go, ale mało jest gier na samego Xboxa, mogliby dać. No, Xbox na tym e, swoją politykę dał, nie? Że ich gry nie są ekskluzywne. Każda gra, która ma wyjść na Xboxa, wyjdzie też na peceta. I, i to dzięki temu właśnie jest cały Game Pass i taka semi-inkluzywność, nie? Że, że gracze pecetowi mogą grać to samo, w co mogą grać ludzie na Xboxach, nie? I na odwrót. Przynajmniej jeśli gry wychodzą z kon- konkretnie od Microsoftu.
I need more time.
Po co tam konsola w biurze? Kurwa, do grania. <laughs> Zgadnij. Po co, do czego innego miałaby być konsola w biurze? Znaczy gdziekolwiek po co miałaby być konsola? Do grania. U nas sobie chłopaki, ja nie, bo mam wyjebane, ale ten grają zazwyczaj w FIFA na przerwach. Salam alejkum, siemano Saturos. Wkradnę się i ukradnę P S cztery tylko. B! Dagger to nie dla mnie nawet. Halo. Halo. Hmm. Hmm. Niech będzie. Eee, czy można zwracać gry na Battle kropka necie? Eee, teoretycznie tak, ale raczej wątpię, że pozwolą ci zwrócić grę, jak z nią zagrasz, nie?
Hi podkreślenie im podkreślenie orzech, cześć.
Siemano Orzech, dobry wieczór. Ja na Battle kropka necie raz w życiu zwracałem grę i ona była kupiona w preorderze. To był Warcraft trzy Reforged. I jeszcze zanim wyszła, nie? To ja sobie ją zwróciłem. Dlatego, no zakładam, że dlatego mi pozwolili, nie? Zwrócić to. Ale nie wiem, jakby było później. Jakbym już zaczął grać, nie wiem, wbił pięć godzin gameplayu i stwierdził, jednak nie, jednak mi się nie podoba. Wtedy mógłbym mieć problem już, nie? Idę na któryś szósty akt, no proszę. Mi na mainie też już chyba końcówka piątego? A nie, początek szóstego? Nie wiem, jakoś tak. Jakoś tak. Jaki masz level, Saturos, już? Ile już tam wynowlajfiłeś?
No kręcę się, kręcę i się nic nie dzieje, halo. Where is my damage? There is no... Uuu. Uuu. Co my tu mamy? Po zmienieniu broni sześć razy zdobędziesz Fortify. Ugh. I tak ma lepsze staty niż moja aktualna broń, ale... No dobra, weźmy, że na tym będziemy biegać z tym. Tu w sumie na... najważniejsze, żeby tu był ten, nie? Żeby tu był. Tutaj dajmy dual wield, bo czemu? A może nie, dajmy tu dual wield, tu dajmy bludgeoning, a tu niech będzie slicing. Żeby ta broń się zmieniała i może będę dostawać to. Fortify. Fortify to jest nowa mechanika w Diablo cztery, której też jeszcze nie do końca ogarniam. Generalnie jeśli nabija ci Fortify, um, to jest taki jakby armor dodatkowy, dodatkowy H P, który się aktywuje w momencie, kiedy masz... O, to tutaj co właśnie spada. Jeśli masz więcej Fortify niż H P, to schodzi ci Fortify. A jeśli masz mniej Fortify, to schodzi ci H P. I dopiero jak twoje H P dojdzie do poziomu Fortify, to schodzi ci Fortify. To jest takie alternatywne H P, które dziwnie działa. It's quite complicated, ok? Ja sam niewiele z tym się jeszcze bawiłem, ale mają to druidzi i chyba właśnie barbowie tylko. Tak mi się wydaje. Albo oni po prostu naj, najmocniej z tego korzystają. Da się na tym buildy zrobić, ale... Ale no. Czy chcę pograć w Genshina? To nie było pytanie, widzę, nie ma znaku zapytania. Tylko mi mówisz, chcesz pograć w Genshina, Remczak. To ja, ja powiem, nie wiem skąd te domysły, ale nie. Nie chcę. Ani kurwa trochę. Juder! Juder Gundyr. No, nie mogę kliknąć. Where is Onan? czterdziesty piąty, okej. Skupiłem się na kampanii tylko. Ja biłem pięćdziesiąty pierwszy, ale rzeczywiście teraz też żałuję, że wcześniej nie ten, nie spuszowałem kampanii, żeby konia odblokować. Bo już mam konia, ale odblokowałem go chyba właśnie na pięćdziesiątym levelu dopiero. Ale masz konto dwadzieścia pięć A R? Nie wiem, o czym mówimy, ale okej. Idę grać swoje Diablo dwa Resurrected, bo nie mam <laughs> czwórki. Poproś rodziców, wczoraj Dzień Dziecka był, tak? Wczoraj? Dzisiaj jest które? Przedwczoraj, tak? Przedwczoraj był Dzień Dziecka. Ja muszę kupić ten, marynarkę sobie na ślub kuzyna i moi rodzice powiedzieli, że mogą się dorzucić do marynary w ramach e, prezentu na Dzień Dziecka. I muszę to zrobić jak najszybciej, bo ten ślub jest kurwa pierwszego lipca za miesiąc. Ja wiem o nim od miesiąca ponad, a jeszcze się ani razu nie ruszyłem na miasto, żeby kurwa kupić, nawet spojrzeć <laughs> za marynarką. Mam kasę na D cztery, ale nie mam P S Plusa. A, chyba że tak. Chyba że tak.
Okej, nice. Nice. Czyli przyznajesz się do gry w Genshin, bo A R to level konta, więc grasz w Genshina. A R to jest na przykład y, też skrót od mojego działu w pracy. Y, A R to jest też skrót od A-, A-, Attack Rating. A R pewnie znaczy chuj różnych rzeczy. Ale ty stwierdziłeś nie. To znaczy tylko tą jedną i chuj. Koniec. Powiedziałem, to tak jest. Rozumiemy się? R to piraci mówią to też. O widzisz, kolejne znaczenie słowa R. Nie, to jest level konta. Mam mózg przeżarty Genshinem, więc to jest tylko Genshin. Ślub w lipcu, czy pan młody koniecznie chce pobić rekord temperatury ciała w tym garniaku? Chyba tak. Chyba tak, dlatego ja mu powiedziałem e, od razu na dzień dobry, że ja nie mam garniaka i też nie będę kupować garniaka specjalnie, tylko kupię sobie samą, e, tą, samą, jak coś mówiłem przed chwilą, kurwa, nie kamizelkę, tylko marynarkę.
Cleanse these faithful servants of their sin. Bring them peace in death.
Do tego założę normalne, kurwa, trampeczki jakieś ładne.
If you didn't see Yoren outside, with such other
Ładne, może dżinsy nowe kupię, żeby ładnie wyglądały. Co najwyżej, ale na pewno nie pójdę, kurwa, w garniaku całym. Nie ma takiej opcji.
When was the last time you saw Yoren?
Nie ma takiej opcji, ani żadnych, kurwa, eleganckich butach.
discussing what keep.
Spodenki załóż, krótkie.
He was with Yoren.
<laughs> Nie, aż, ta, aż tak jolo nie zrobię.
I should have stayed.
Ale jakieś, myślę właśnie, dżinsy czarne kupię co najwyżej i tyle. I do tego jakieś ładne... Muszę sobie nowe wansy kupić, bo moje wszystkie są już takie zdymane. Więc nowe wansy jakieś ładne, pierdolne i będzie. Mua. Okej. Donan, Onan, chodź tutaj. Taki szeroki jesteś, nie mieścisz się w drzwiach, muszę wrócić po ciebie.
Come quickly.
Kto się hajta? Mój kuzyn, Marcin. Nie znasz go.
Yoren's
W kancik, tak ja nienawidzę spodenek w, w kant.
Could she have taken him?
Spodni w kant, nienawidzę spo- butów, kurwa, takich wyglancowanych.
possible reason would you? He means nothing.
Nie cierpię po prostu.
We the way to Astaroth is through him.
Więc marynara, mogę jakąś ładną koszulę założyć, ale dół to jest full casual. To będzie taki, taki ca- biznes casual, taki mocny casual. E, Czy podoba mi się poruszanie w tej grze, bo jak dla mnie jest za wolno i za mało daszy, bo mam niski level. Mam niski level, yy, więc tu jest bardzo wolno, ale tak było prawie każdym Diablo, nie? Że na początku byłeś dość powolny, byłeś dość toporny,
Is Lilith so eager to find Astaroth?
I've been asking myself that same question.
yy, a później coraz więcej itemów daje ci movement speed, możesz coraz więcej e, umiejętności mieć z legend, które dają ci movement speed, więc to się, to się przyspiesza.
I'm as much in the dark about it as you are, I'm afraid. They share a connection, though. And a strong one at that. He's a guardian of Lilith's father, Mephisto, Lord of Hatred.
To się przyspiesza, naprawdę. Business git good casual, tak, dokładnie. Germa? Nie, nie, nie Germa. Germa to nie jest mój kuzyn. <clears throat> Live ze ślubu? Nie, wątpię. W ogóle po ślubie ma być ten, ma być jeszcze, jak to się nazywa? After party poślubowe? Jak się nazywa after party poślubowe? Bo ma być. Poprawiny, tak? O, poprawiny.
Poprawiny mają być. Ja nigdy nie byłem na poprawinach. Mam nadzieję, że pierwszego wieczora nie zakleję na tyle mocno, żeby w ogóle do, dotrwać do poprawin. Czy zamiast piwnego piątku to live z <laughs> I R L z chlania na weselu? Nie, nie, wątpię. Wątpię, wątpię. To nie jest moje wesele, okej? Gdyby to było moje wesele, to pewnie byśmy zrobili live'a. Ale no... Jestem prywatnie u kogoś, no. E, kiedy będą memy, bo nie mam na co wydawać punktów? Nie wiem. Nie wiem, mówiłem, zjebało się wszystko dzisiaj. Wczoraj się zjebał bot od e, tych... Bot od e, dźwięków, a dzisiaj się... O, to też zobaczymy, to jest ładny, ładny cinematic. A, a dzisiaj się zjebał O B S, bo przypominam, moje sceny w większości wyglądają na przykład tak.
Mighty ass, the charred Duke himself,
Jest, jest czarno.
confined to a cave.
Ślub, śluby. Raczej śluby to sobota. E, no, a, a w niedzielę będzie, będą poprawiny, więc muszę wziąć poniedziałek wolny chyba.
I have an offer. You will grant me safe passage to a place I am no longer welcome.
Aha, bo chodzi ci o to, że piwny piątek. To tak, to tak. Znaczy nie, ja w piątek będę już jechać do rodziny na pewno, nie? Bo najpierw musimy, muszę dojechać do rodziny, a później z nimi będę jechać na ślub.
In exchange, I will give you freedom,
Jeszcze kolejne ileś tam kilometrów. Movement na Necro to zero, tak.
Dolan's progeny,
Akurat Necro ma bardzo słaby movement, nie ma chyba żadnej umiejętności, która go przyspiesza, niestety. Piwne wesele.
your retribution.
Chciałbym. Wolałbym, żeby było piwo na weselu, niż żeby była woda. Mordo, ale wiesz, co się nie zjebało? Nie wiem, na pewno nie ja. Ja tutaj bączury walę co chwilę. Kolejna postać w Diablo, której wbili w głowę kurwa kamień. Jak to zobaczyłem pierwszy raz... Serio, Saturos? Ty chuju. Jak to zobaczyłem pierwszy raz, to wybuchłem śmiechem, kurwa, że znowu komuś wbijają kamień dusz w głowę.
My son.
<laughs> Jednorożec, tak. Idę sobie jeszcze wodę dolać przy okazji. Na nowo musi być dziesięć. To moje zasady. Beach. Na Twitch jestem nowy. Po co te pompki? Po to, żeby ludzie mieli na co wydawać punkty. E, I przy okazji pośmiać się, że muszę jebnąć pompki. Po prostu. Macie dziesięć procent gratis. Jak często można brać pompki? Raz na piętnaście minut chyba. Dla zdrowia, tak, dokładnie. Nie, nie, nie chciałem, nie chciałem. I didn't mean it. dziesięć procent gratis gdzie? No robiłem jedenaście. Zamiast dziesięciu. Ja kiedyś też kliknąłem na to i <laughs> patrz, ty pompki robisz. Zazwyczaj mi tak Saturos robi. Pompkami. Najczęściej chyba. <laughs> On ze wszystkich. To było dziesięć pompek brutto. Dobra. Co ja tu mam? Śmietnik. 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 Eee, śmietnik, śmietnik. Tu potrzebujemy miecza, więc też śmietnik, śmietnik, śmietnik. Niech to był upgrade, ale <laughs> powiedziałem, że śmietnik, więc powie, powiedzmy, że śmietnik. Masz dużo więcej damage'a. No dobra, jebać tego Dust Devila to jest... Kogo to obchodzi, nie? Dust Devil. Eee, crit strike damage. czternaście siły. A, niech będzie, załóż. Niebieskie itemy nawet nie patrzę w sumie, nie ma sensu.
Siła, inteligencja i pięć procent movement speeda. Okej. Proszę dojebać jeszcze z trzy, ale to wiesz, to zależy jaka jest stawka, nie? Może to jest osiem procent jak na książki na przykład, nie? Książki są oprocentowane nie, nie V A T-em dwadzieścia trzy, tylko osiem procent. Nie ma tu banku, no dobra. Kij. I <laughs> int dziesięć, aż plułem monitor. <laughs> Pół monitor, mikrofon. Int z dziesięciu do zera. Gram barbem, okej? To nie jest naj, najmądr-, o Jezu, najmądrzejsza postać na świecie.
I can't do that here.
I nie ma być. Tu się liczy kupa mięcha i dużo siły. Czekaj, czy ja mam jakieś fajne emotki w ogóle? Nie mam. Saturos ma, bo jest bogaty. A ja nie mam. Mark for Blood. Co to jest? Ojej, skłoniłem się na chwilę. Jestem w dupie konia. Halo? A, to jest do P V P. No nieważne. I Q pięćdziesiąt? No to jest unga bunga, pan, no. Co ci powiem. Gdyby ludzie więcej czytali, to pewnie by się V A T zmienił na książki, ale dobrze dla tych, co czytają, chociaż prawda. Nie skipuję tej cutscenki. Zobaczcie, kurwa, tego bossa. On jest tak ładny. Bo to jest ostatni boss w tym, w tym akcie. Jak ktoś nie chce sobie spoilować, to zamknijcie oczy. Jaki mam nick postaci? Remczak przez C Z. <laughs> Czytać nie może.
He has been waiting for you.
Proszę mniej piwa pić. Na rogalu tego bossa zrobiłem tak. Tutaj będzie chyba trudniej. Patrząc na to, jak, jak, jak sobie radzę w tym momencie. V A T na piwo zero procent, to by było dobre. Ale na alkohol jest akurat ogromny V A T. I ogólnie podatki na alkohol są straszne. Ale to może dobrze, bo by się nam jeszcze bardziej społeczeństwo rozpiło. Jaki on jest zajebisty! Jaki on jest kurwa świetny ten boss. Jest cudowny. I papierosy tak. Astaroth. Z tych bossów, które widziałem dotąd, ten mi się podobał najbardziej. Nie, już spierdala. Nie, jeszcze nie spierdala. Oj, ta walka będzie trwać. Nie mam damage'u w ogóle. No nic, mamy chyba godzinę, nie? No, biegnij dalej. Już mogę? On tak ma zaprogramowane, że musi tu przybiec na sam początek kolejnej fazy.
I must wait.
I będzie tak jeszcze raz robić. Kozak z niego, a ty taki malutki, prawda. Mimo że jestem wielkim barbem, to i tak wydaje się być mega mały w porównaniu do niego. Okej, kolejna faza, znowu spierdala.
I need time to do that.
O, stuna ma teraz, kurwa. Ugryzł mnie. Kurwa, gryzie. O wow. Trochę słaba pozycja. Dobra, na kolejnym ulcie umrze. Teraz.
Not ready yet.
Ładny boss. Mi się tak tak fajnie mi się z nim bije. Jest tak fajny. Jego design. Barb to kurdupel z dużą klatą. I, i tak jest największy. Oprócz druida. Druid jest większy w Diablo cztery, to akurat prawda. Ale, ale Barb też mały nie jest.
I will leave you in peace.
<laughs> Ani trochę. O! Basic skillsy mają dwadzieścia sześć procent więcej prędkości ataku. Czyli to jest szybsze. Nice. To mi się przyda mocno. Ile to trwało? Krótko. W porównaniu do niektórych bossów Soulsów tak, ale to nie są Soulsy. <laughs> Więc no. Mogę tu skłonić się? Nie, nie mogę się tu skłonić. On się chciał tylko przywitać. Biedny Astaroth. Jak była ta baba Astaroth, ta Polka? Lub, lub. Astaroth. Po, Polska napiszę. Ale nie. Luxuria Astaroth. Luxuria. Kim kurwa ona była, bo nie pamiętam. Luxuria Astaroth. Aktorka. Nie wiem, ona chyba grała w klipie Donatana, tak? Czy coś takiego? I stąd się zrobiła znana. Chuj wie, dobra. Mogę iść w to w końcu. Czy ja chcę? Tak. Unbridled, Unbridled Rage.